Siemanko i teraz pokażemy Wam na zlocie motocyklowym, bo to jest też bardzo ważne, żeby popularyzować jazdę motocyklami terenowymi, ale też żebyście mieli wiedzę na temat tego, że można jeden motocykl w bardzo prosty sposób przerobić do jazdy na szosie albo na przykład do jazdy po torach, bo przypominamy, te motocykle nie mają homologacji. Mowa tutaj na razie o Bartonie NXT 300. Co potrzebujecie? Na pewno zestaw kół Supermoto, które kosztują 1800 zł. Opony w zależności od gustu, to już Wam pozostawiam. No i tak naprawdę ja mam delikatnie przerobione zawieszenie, oryginalne, sprężyna tyłu jest również zmieniona, po to, że na jednym zawieszeniu jeżdżę zarówno w offroadzie oraz od razu jadę na asfalt, więc te zawieszenie musi być bardzo uniwersalne. No i pozostaje nam tylko i wyłącznie zmiana kół. Tutaj akurat zębatki, tarcze hamulcowe praktycznie zostają, bo kupujecie je w zestawie. Tylko i wyłącznie jak trzeba sobie na przykład dokupić drugą tarczę oryginalną, na przykład do Bartona NXT 300, żeby już było tylko i wyłącznie plug-in, bo teraz będziemy musieli zmieniać tą tarczę, bo ta, która przyjechała na Supermoto, jest troszeczkę za duża. Więc zobaczcie, zwykłe ściągnięcie koła i lecimy dalej.